W dzisiejszym odcinku nasz gość specjalny będzie mógł wygrać 1000 zł.
Co? Serio aż tyle?
A więc zmieńmy nastrój na bardziej poważny.
Wow.
Ale nie tylko Filip dzisiaj będzie wygranym, bo wy również będziecie mogli zdobyć nagrodę na dzisiejszym odcinku. Nagrody gamingowe, więc wydaje mi się, że wam się przydadzą.
Słuchaweczki, myszki, masz jeszcze klawiatury chyba, nie?
Aha.
Wiecie, ile to kosztuje? Tyle, to dużo pieniędzy.
Zasady są proste. Będziemy dzisiaj z Filipem konkurować w Match Masters. Jeśli uda mu się wygrać jakąś grę, zgarnia ode mnie 200 zł, ale dopiero po wygranej.
A.
A jeśli nie uda mu się wygrać gry, to jest też bardzo <laughs> prawdopodobne, to jedna z naszych dzisiejszych nagród leci do was. Wystarczy, że pobierzecie Match Masters z mojego linku, wpiszecie swoje ID w komentarzu tego odcinka i napiszecie, którą z nagród chcecie i dlaczego.
Zostawcie suba i lajka jeszcze przy okazji. Dzięki.
Runda numer 1.
Na czym polega ta gra, to ja już szybko wytłumaczę. Generalnie macie tutaj, jak widzicie, różne kryształki, które mają kolory swoje i tak dalej. No i generalnie musicie zrobić tak, żeby jak najszybciej po prostu je połączyć.
Je połączyć w 3.
Tak, je połączyć i na przykład ja robię teraz tak, ja robię teraz tak i tyle. I na przykład to był mój jeden ruch. Mamy po 6 punktów w tym momencie.
6, remis jest.
Punkty wyświetlają się nam na górze, mamy 5 tur. Za nasze ruchy wbijamy sobie boosty. Boosty, których będziemy mogli zaraz użyć i które naprawdę mogą totalnie zmienić grę.
Jo.
Więc to może być naprawdę mega, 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 mega ciekawe.
To jest taka rozgrzeweczka w sumie, nie zdobywamy tutaj dużo punktów, ale dobra, ja muszę naładować ulta. To musi być naładowane.
Nie wiem, co zrobić.
Też nie widzę, też... O, możesz zmienić shuffle.
A! Dobra, w ostatniej chwili zrobiłem.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze.
Ja nie mogę, w ostatnim momencie szafla zrobiłem, nic nie widziałem totalnie.
Dobra, słuchajcie, ja ładuję ulta. A jak naładuję tego ulta, to już, Filipku, nie masz ze mną szans. Tyle ci tylko powiem.
No.
Ja gram w ogóle w waszym imieniu, widzowie, więc musicie kibicować mi w tym odcinku.
O!
Ej, co? Dobra, dobra.
Dobra, jak idziemy równo, co jest?
Łeb w łeb! Ej, nie spodziewałam się aż tak bardzo. A teraz coś zmienia, bo mam aktywację mojego ulta.
Aha, kobra.
Dawaj, kobra.
Yo!
Aha, aha.
Co tu się dzieje?
Zobacz. Nice! 54. Dobra, ale jeszcze raz. Tutaj mam. Mhm. O, dobra, koniec.
Aha. Dobra, dobra, dobra.
No, przewagę jakąś mam.
Dobra, robimy tak, robimy tak, robimy tak, robimy tak. Yo! Jakie kombo walnąłem!
Co?
Aktywacja! Let's go!
Nie gadaj.
Tutaj zrobimy. O!
Nie mogę tego przegrać.
Yo! Dobra.
20... No nie gadaj. Patrzcie w ogóle, jaki jest Filip skupiony.
A!
On nawet nie patrzy na mnie ani na was.
Dobra, 73, 73, jest git.
Ja... Nice.
Ale dowaliłem, widzowie.
Ostatnia runda.
Zabieram wam sprzęt, zabieram wam sprzęt. Nie ma sprzętu dla was.
No nie, nie widzę niczego. O dobra, tutaj jest.
Ja widzę. Aha. To właśnie widziałem. Tutaj mamy, tutaj mamy, tutaj mamy.
Niskie plus 3 są.
I tutaj... Nie! Tak, wygrałem! Wygrałem!
Dziękuję bardzo. Proszę tutaj, widzowie, mamy 200 zł wygrane już dzisiaj.
Starałam się, okej?
I to jest tak głupie, że ty stwierdziłaś tak. Dobra, Filip tak nie potrafi grać, że 200 zł mu będę dawać za wina, nie?
Ja byłam pewna, że ty przegrasz, naprawdę.
No. A runda numer 2!
Mamy.
Wow, boje tu są!
Okej. Dziki Zachód, dobra, podoba mi się to.
No. No, mi się nie podoba, że zaczynasz.
Ja mam tutaj coś, dobra, buścik stegowany, o, dobra, okej, podoba mi się to, o nie, dobra.
Aha.
Myślałam, że coś więcej tutaj ugram, ale 17 mam.
No teraz tak, cyk, uwaga, bam.
W poprzedniej w tym momencie miałam 3. Dobra, Filipek.
Ja nie mogę.
Jej, ej, dobra, wygrywam dla was nagrodę, widzowie.
No nie, mi się wydaje, że nadal nie. Dobra, ogólnie widzowie, powiem wam tak, bo póki my sobie tutaj gramy i generalnie dzieje się naprawdę mega dużo, bo bardzo dużo... <gasps> Przesuwamy tutaj wszystkiego!
Co jest, ej?
To pragnąłbym tylko przypomnieć, że to nie są jedyne tryby gry, w które możecie sobie tutaj grać, więc w ogóle to jest mega fajne, że macie naprawdę dużo możliwości!
Macie na przykład turnament, gdzie możecie zagrać cały turniej ze swoimi znajomymi lub z obcymi. Albo na przykład tryb Rumble, gdzie gracie w 5 osób. Okej, aktywacja! Dobra, zobaczmy, co mamy. Ciu-ciu!
Co to jest w ogóle?
Bounty, yo!
O kurde.
Jackpot! Nie, nie, nie. Nie wiem, czy masz do mnie jakikolwiek szans w tym momencie.
Szczerze, przesada weszła teraz. Aktywacja.
Aha.
Dobra. Okej. Okej.
Kurczę, no. O nie.
O kurde! O! O! Dobra. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Yo!
Nie, nie, nie. To jest jakiś żart. No przestań, już wystarczy! Nie, no nie.
Dobra. Ale rozwalona zostałaś!
Dobra, słuchaj, mamy bounty, okej.
Aha.
4, extra move.
Ej, ale to jest dynamiczne, to jest w ogóle mega.
Bardzo dynamiczne. Mamy bombę, ale nie mogę jej użyć. Aj, kurczę, może jeszcze się uda. Nadrobiłam troszeczkę.
Okej.
Yo.
Okej.
O nie.
O tak, o tak. Oj, witam, dzień dobry. Dobra, cyk, pyk.
Akurat na bounty.
Pyk, dobra, dziękuję, dziękuję. I teraz tak, ostatnia runda. Dobra, musisz w jedną rundę zdobyć 100 punktów.
Dobra, mamy bombę. Mamy bounty, dobra.
O kurde, o kurde.
Aktywacja. Siema.
Oj, oj, oj. Dobra, mogę mieć przewalone, widzowie.
Możesz mieć przewalone. Okej. Ej, nie! To była ostatnia runda?
Uwaga, cyk, pyk, cyk. No i słuchaj. Dziękuję serdecznie.
Let's go! <laughs> No i co mogę powiedzieć? Przewaga, widzowie, duża, fajna.
Ja chcę dać to widzom.
No, następnym razem ci się uda. Tutaj są tryby, o których mówiliśmy wcześniej. Możecie pograć w wiele osób. Macie Booster Clash, macie Tournament, macie wiele innych fajnych możliwości tutaj. Możecie sobie pograć ze znajomymi, możecie sobie też sami pograć versus ktoś i to jest najlepsze w tym wszystkim, bo nawet możecie sobie wejść tutaj w domek i możecie zmienić sobie tryb i macie Random Studio, Multiplayer, Mushrooms, Five Colors, Random Studio. Generalnie macie tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. Jak boicie się klikać w linki, to zeskanujcie ten kod QR, a my przejdźmy do kolejnej rozgrywki.
Numer 3. Wziąłem sobie teraz ultę, którego naprawdę ciężko będzie ci pokonać.
Tak?
Musi mi się w końcu udać. Do 3 razy sztuka, mówią. Runda numer 3.
Yo!
Troszkę sobie... Oj, dobra, ale nic straconego. Dobra.
Co? O! Dobra! O. Yo, dobra, ja nie wiedziałem, jak bomby działają! Nie wiedziałem, jak bomby działają.
Jo, dwie bomby! O Boże!
O kurde.
O Boże, dobra, dobra, dobra. Okrzyczelibyście mnie, jakbym tego nie wykorzystała. Ja wiem, widzowie. Ja wiem, że to jest w ogóle bardzo dużo osób, które Match Masters znają, grają, także wiecie. Komentarze są wasze i jeśli wyślecie swoje ID, to również możecie liczyć na to, że dam was do znajomego. Okej, a ja w tym momencie aktywuję sobie jedną rzecz.
Aha.
O! I patrz to! Zesprejujecie.
Aha.
52, ostatnia runda! Pierwsza wygrana będzie! Nie wiem, coś musiał teraz zrobić, żebyś wygrał.
Staram się coś zrobić na pewno.
Walcz tutaj jak lwica o nagrody dla widza. Nice! W końcu!
Brawo.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kłaniam się nisko. Wybierz nagrodę dla widzów.
To jest to. To jest to, co dla widza by było fajne.
Dobra, widzowie, to jest nasza pierwsza nagroda. Jeśli chcecie sławeczki, to napiszcie komentarz.
Daj mi, nikt się nie domyśli.
<laughs>
<laughs> Dobra, widzowie, to dla was. Twoja kolej.
Czwarta runda. Moja kolej.
Moja.
Uuu. A, dobra, twoja. Tak decent, decent. Czy ja tutaj coś mam?
Nic.
Serio nic nie mam. Nie mi się było tak.
Zroluj sobie.
A, tutaj, okej, tutaj. Ale był stres. Gwiazdki odblokowuj, bo za gwiazdki masz ultę, patrz. Teraz co ja...
Serio?
No tak. Patrz, co ja teraz zrobię.
Ja nawet nie wiedziałem. Dobra. Nie, nie.
Cyk, cyk, triple score i tyle.
Dobra.
I aktywacja ulta.
Co tu się dzieje w ogóle?
Tańczymy, tańczymy. Okej, dobra. I co mamy? 28. No, może być, może być.
Dobra, git, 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 jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze.
No nie, no przecież użyłem ulta.
Ja nie mogę, ale zepsułem,
Nagroda numer 2 do was leci i będzie nią myszunia.
Myszka.
Myszka, myszka od Stila.
Rival trójeczka.
Ej, bezprzewodowa!
Bezprzewodowa jest, no.
Wow! Jezu, ona 250 zł kosztuje. Co ty w ogóle? Ja nie wiem, ty...
Budżet na ten odcinek jest niesamowity dzięki naszemu sponsorowi, czyli Match Masters.
To prawda, widzowie, pamiętajcie o tym, żeby wbijać w link w opisie, tymczasem ostateczna runda przed nami.
<laughs>
I pytanie.
Jest 2-2! Jest 2-2!
Tak. Więc albo dostaniecie wy nagrodę, albo ja dostanę jeszcze... Ty, a gdzie są moje pieniądze więcej? Ja mam tylko 200. Nie dałaś mi. Dziękuję.
Ten odcinek jest dobry dla każdego oprócz mnie, dlatego musicie zostawić lajka, widzowie. No nie ma innej opcji.
Runda ostateczna!
Kto wygra to, to wygra po prostu wszystko. Cały dzisiejszy odcinek.
A co, będę ci musiał kasę zwrócić?
Nie, po prostu wygrywasz, wiesz, że jesteś kozakiem.
Aha! Dobra, teraz trzeba się skupić, nie?
Ulcik. Leci ulcik.
Jo.
Dobra. Robimy to, robimy to. I mamy tutaj jeszcze ekstra move'a. Yo, ej, mocno jest, jest mocno.
Ja nie wiem. Ja nie mogę. O, nie, no to jest masakra, to jest masakra, to jest masakra.
No nie.
Ona ma jeszcze ultimate'a, no nie!
Jak ja mam ultimate? Dobra, to aktywuję, bo ja tutaj nic nie widzę. No, nic nie było, nic nie było.
Jak?
<laughs> Dobra. Łatwo, łatwo, łatwo. O, dobra. To coś może pozmieniać, bo ta ośmiornica ostatnio dała ci mega dużo.
Dobra. Ja, ostatnia runda.
W tej grze działo się naprawdę dużo i czasami w takiej sytuacji też wygrywali, więc ja nie mogę się tutaj poddawać. Okej, tutaj coś mamy. Okej.
Dobra. Proszę cokolwiek. Nie, ja nie mogę.
Ale i tak nadrobiłeś.
No nadrobiłem, ale weszła destrukcja potężna.
Myszka, która jest naszym finałowym bohaterem, określana jako po prostu najlepsza myszka od Steela ogólnie.
Prime?
No.
Nie znam, ale może być dobra.
Jest potężna i sama jej używam. Dobra, także słuchajcie, na koniec odcinka pamiętajcie, napiszcie swoje ID w komentarzu z Match Masters, w taki sposób macie tutaj instrukcję, oraz napiszcie, którą nagrodę chcecie zdobyć i dlaczego, a ja spośród komentujących wybiorę sobie naszego zwycięzcę. Właściwie to zwycięzców! Napiszcie w komentarzu gratulacje dla Filipka za zajęcie drugiego miejsca w naszych zawodach. Pobierajcie Match Masters z mojego linku oraz z kodu QR. Siema! Dobra.
Jezu, Żanetku, co ty robisz? Wszystko okej?